Cześć koty. Miau, miau. Piękny dzionek, trzeba zjeść śniadanie. Więc wyruszamy po śniadanie. Generalnie, ale nie do ziemianki. Chcę sprawdzić, czy śniadanie wyrosło, bo październik i początek listopada to śniadanie rośnie. O, już widzę, że rośnie. Jest śniadanie. O, jest śniadanie, dwie kanie. Jeszcze zrobimy szybki rekonesans, bo najwięcej kań rośnie nad stawem w takim miejscu. O, muchomory. Tego nie będziemy jeść. Popadało trochę. Staw odżył. O, już widzę, że są. <laughs> No nieźle. O. No to dobrze, to będzie na jutro. Tą kanię już widzę, że tu podżerają żuczki. Ale żuczki, ja też chcę śniadanie. Macie tutaj, sobie zjedźcie trochę. A ta kania pójdzie na śniadanie, jeszcze jest zdrowa. O, bardzo dobra. Te zostawimy i zbierzemy jeszcze jedną stamtąd. O, następna kania. Także tutaj jest co najmniej na trzy śniadania. Niektórzy się boją zbierać kań, bo są bardzo często mylone z muchomorem sromotnikowym. Jak je rozróżnić? Przede wszystkim pachną niesamowicie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mają bardzo często takie właśnie o, nakrapiane jakby, e, jakby to były pióra. Coś takiego. No i przede wszystkim to, co ich wyróżnia, to jest ten pierścień, który jest tu ruchomy. On nie, nie jest przyrośnięty. Ten pierścień jest ruchomy na całej, jeździ po tej nodze i tyle. Dobra. Nie będziemy wszystkiego zbierać, niech to sobie rośnie. Jutro też tu przyjdziemy na śniadanko. O, następna kania. Kurczę. Zobaczcie. O, kania sobie rośnie. Idziemy robić kanie.